O to, że w wywiadzie udzielonym dla portalu Radia Maryja w dniu 5 września 2020 roku, opublikowanym w TV Trwam, przedstawiając swoje poglądy na temat stwierdzenia śmierci mózgu, wprowadził w błąd opinię publiczną, podważył zaufanie do zawodu lekarza oraz naruszył jego godność, co stanowi naruszenie artykułu 1 ustęp 3 Kodeksu Etyki Lekarskiej w związku z artykułem 53 ustawy o izbach lekarskich oraz artykułem 4 ustawy z dnia 5 grudnia 1996 roku o zawodach lekarza i lekarza dentysty z powodu odwołań wniesionych przez Okręgowego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej w Bydgoszczy i obwinionego lekarza od orzeczenia Okręgowego Sądu Lekarskiego w Bydgoszczy z dnia 25 listopada 2022 roku, sygnatura akt OSL W 11/21, zmienia zaskarżone orzeczenie sądu pierwszej instancji na podstawie artykułu 83 ustępu 1 punkt 6 ustawy z dnia 2 grudnia 2009 roku o izbach lekarskich wymierza obwinionemu lekarzowi karę zawieszenia prawa wykonywania zawodu na okres jednego roku.
Hańba!
Kosztami
Hańba!
Zbrodniarze!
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 Hańba!
Zbrodniarze!
zaczynam przerwać
Skorumpowani
Wstyd!
posiedzenie.
zbrodniarze!
Wstyd!
Hańba! Nie lekarze!
Zbrodniarze! Skazujecie na
Nie
Kosztami
śmierć!
lekarze!
postępowania obciąża
Zwyrodnialcy! Sumienia nie macie!
obwinionego lekarza.
Od dawna.
Tu podpisy pod orzeczeniem.
Faszyści! Mam nadzieję, że nikt nie będziecie
Krótkie uzasadnienie tego
Można usiąść.
Macie krew na rękach, ludzie.
orzeczenia. <clears throat>
Zwyrodnialcy.
Poglądy, które prezentuje pan profesor Talar od wielu lat, mimo wielu spraw, które toczyły się w sprawie jego wypowiedzi, no właściwie nie zmieniają się, a więc upomnienia nie odniosły żadnego skutku i dzisiejsza rozprawa w zasadzie nie wniosła jakichś nowych elementów, nowej argumentacji, która by mogła przekonać nas, że pan profesor Talar wyciąga jakieś wnioski z tego, co się wokół sprawy dzieje. Nie ulega wątpliwości, że to, co twierdzi, jest sprzeczne z obecną wiedzą medyczną, która, jak wiadomo, ciągle się zmienia, bo jest postęp w zakresie medycyny i w tym problemie, o którym dzisiaj tutaj słyszeliśmy, też jakieś zmiany będą na pewno w przyszłości poczynione. Coraz lepiej definiujemy pewne rzeczy i mamy więcej narzędzi do tego, żeby lepiej stwierdzać że objawy czy też rzeczy, które dotyczą tych procesów, o których była mowa. Jest wiele wątków, które można by i będą poruszone w orzeczeniu, które będą w uzasadnieniu poruszone i uzasadnienie to w odpowiednim czasie będzie Państwu udostępnione i przesłane. Na tym kończę dzisiejszą rozprawę.
Piekło jak najszybciej pochłonęło.
Niech powrót karmy, jak ich potomstwo będzie potrzebowało pomocy, nie znajdzie się ani jeden lekarz.
Zwyrodnialcy. Zbrodniarze, zwyrodnialcy. Potrzebować pomocy.
I oby tak było.
Wasza wiedza.
I to jest skład lekarzy.
I tego im życzę. Tego im życzę.
To jest skład lekarzy.
Wszystkim. I widziałam, jak ta izba popierała złodziei, oszustów, fałszerzy dokumentacji medycznej i lekarskiej, którzy wyłudzali pieniądze z NFZ-u.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
Czy to jest prawomocne?
Mafia.
Mafia, tak, to jest mafia, bezwstydna.
Mafia.
Ciekawe, jacy rodzice byli.
Czy ten wyrok jest prawomocny? Pytam jako dziennikarka.
Wysoki sądzie,
Od tej chwili jest prawomocny.
To nie jest wysoki sąd, to jest mafia.
jak sąd mógł podejmować decyzję, nie oglądając całości materiału dowodowego? To jest absolutny dowód waszej
Tak działa mafia.
Oni chcą tylko
Profesorze, to było
tendencyjnej
kaś,
zlecenie. Tak działa
działalności.
paść i karierę po
mafia. Mafia boi się
I to
trupach.
dowodu.
profesor tak się zachowuje?
Złodzieje!
Zwyrodnialcy.
Do cholery niepodobne.
Tak działa mafia.
Nie jesteście lekarzami,
Kanalie!
To jest mafia.
jesteście zbrodniarzami i zwyrodnialcami.
I tacy musieli być wasi rodzice.
I miernotami, i miernotami, bo tylko miernoty dostają takie stanowiska.
Dlatego się chowają się, wstydzą się tego.
Kanalie!
Kanalie!
Hańba!
Kanalie!
Jesteśmy z tobą.
Hańba!
Brawo, brawo, panie profesorze. Niech pan tak dalej robi.
Niech żyje 100 lat i niech uczy. Niech uczy ludzi, którzy chcą leczyć, a nie mordować.
Do widzenia pani.
Którzy chcą leczyć, a nie służyć koncernom.
Który ratuje ludzkie życie, skazać po prostu. To jest szczyt wszystkiego.
To jest kpina. Ja widziałam, co ta izba potrafi robić i przysięgam, że życzę.